I zaczęła krzyczeć na no, co najmniej pół kabiny, że boli ją cipka. Takich słów użyła. Jeśli nie, może to się wytnie. E,
Nic się, żadnej cipki nie wycinamy tutaj w tym programie.
także tam już nawet nie było czasu na jakąkolwiek interwencję, <laughs> bo już musiałem siadać.
Ale interwencje, jeżeli chodzi o ból?
No żeby, no żeby podejść i dopytać, jaki to jest rodzaj bólu, od kiedy ją boli, w sensie... E, także no jakby troszkę, powiem kolokwialnie, olałem temat i już usiadłem, bo, bo no już nie było czasu. No i jak wychodziła z samolotu, e, no miałem taką malutką nadzieję, bo tak się za, tak, e, tak się za, mm, jak to powiedzieć, zataczała. No miałem taką malu, maluteńką nadzieję.
Zataczała się. Mhm. Z bólu. Zataczała się z bólu.
Nie, no bo ona była tak pijana, ona w sumie w czasie lotu nic nie piła, także ona musiała dużo pić.
No ale mówiła, że ją boli.
Nie wiem czego. No jakby, no ja nie jestem ginekologiem, jakby przeszkoleni jesteśmy.
Zero empatii. Zero empatii. E, no ale ja mogę się, mogę się wczuć rzeczywiście w kobietę.
Ja mam ogromny pokład empatii. Jestem stewardem od pięciu lat, także naprawdę y, to się we mnie wykształciło i, i, i mam sporo empatii, ale w tym przypadku jakby nie. No ale pani wyszła i tak się zakończyła historia.
Mm, myślałem, że jakiś rozlew krwi, coś.
Nie, ale pan grozi też mi śmiercią w niecenzuralnych słowach.